Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, Chat G P T decyduje, jakie wyzwania w Robloxie zrobimy. Niektóre będą takie mega, mega lazy, mega easy w ogóle, a niektóre, słuchajcie, mogą tak mnie szokować, że po prostu wow. Właściwie to będą mega trudne, ale też mega łatwe. Pierwsze to widzowie w Brookhaven. Zmień rolę, jesteś podobny do policjanta, zagraj... A, okej, to, to nie mamy drugiego. Dobra, ukryj się w domu kogoś innego. To będzie easy. E, tylko dlatego, że słuchajcie, no, przenosimy się do Brookhaven. To tak, widzę, w domu kogoś mamy się mm, prowadzić do domu kogoś, się w nim ukryć. Będzie ciekawe wyzwanie, ponieważ widzowie, o matko, dołączacie widzowie, oj, nie wiem, <laughs> nie wiem, dobra, to tak widzowie, mamy się w domu kogoś ukryć i tak po cichaczem, aby mnie nie zbanowała osoba. To będzie łatwe, bo wystarczy się po prostu przebrać za kogoś, więc widzimy się za moment. Przebiorę się za debila. A, no tak, nie muszę. <laughs> Nie no, widzowie, żartuję. Będę widzowie tą piękną kanapką. Tak. Nikt w ogóle nie będzie podejrzewał, że to ja w ogóle. Zobaczcie, jaki mam patent. Przebiorę się za gigantyczną kanapkę. Mniam, mniam, mniam. Dobra. Wiecie co, widzowie, ja bym się tak ukryła. Mogłam za cokolwiek, mogłam za kaktusa się przebrać, a ja za kanapkę się przebrałam. Nie no, bardzo kreatywny ten strój, powiem. Dobra, idziemy szukać jakąś osobę, która w ogóle, no... Najlepiej, żeby to nie było od razu tak, wiecie, na start fan, bo wtedy by fani podeszli do mnie i by powiedzieli, o to Cookie Julia, czy coś takiego. Okej, tu mamy jakąś bejkonkę. Czekajcie. Ukryjemy się tutaj. Zrobimy takiego psikusa, jak kiedyś się robiło. No kurde, dzwoń! A, to dzwoni? Dobra, dzwoni. Dzwonimy do kogoś drzwi. Jesteśmy za filarem. Dobra. Kurde. Nie odbiera. Ale tam było, że mamy się ukryć. Tutaj. Łomatko, u kogoś się pali, widzowie. Dobra, jesteśmy tutaj. Lepiej by było, gdybyśmy się zmniejszyli jeszcze. O, gdzieś tak. Jesteśmy małą kanapką. Dobra. Ukryjemy się... Kurde, ale nikogo tu nie ma, więc to będzie bez sensu ukrywanie się w czyimś domu. Skoro tej osoby nie ma... O, możemy kogoś obrabować. O, dobra. Gdzie są bomby? Czekajcie. Sofia, lol. Wait.
Kiedyś mi się udało ukryć nawet w domu youtuberki. Dobra. Kurde, gdzie ona... Ale jeżeli widzowie, niektórzy nie znają tej youtuberki, mogą nie znać. Dobra. Okej. No, kurde widzowie. Dobra, mamy tutaj bombę. I widzowie, mamy hajs. Mamy hajs. Mamy hajs, widzowie. Obrabowaliśmy kogoś. Ha, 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 ha. Widzicie, widzowie? A ukryjemy się dokładnie tutaj. O matko, tu się pali, tu się pali dom. Podpaliliśmy niechcący czyjś dom. O, tutaj się ukryję. Challenge zaliczony. Jeżeli o to chodziło w tym challenge'u. Ha, ha, ha. Teraz widzowie przechodzimy do następnego. Teraz widzowie kolejne wyzwanie. Challenge w Adopt Me. O matko. Moja ulubiona gra. Wyzwanie dla graczy. Okej. Challenge w Adopt Me. Adoptuj losowego zwierzaka. O, o co tu chodzi? Wymień się z kimś bez patrzenia. O kurde. Na pewno nie oddamy komuś legendarnego, bo mam tylko jednego. Nie. Nie, ja jestem już, widzowie... Nie, ja jestem bankrutem w tym momencie. Z kimś, z kimkolwiek mamy się wymienić bez patrzenia. A co jeżeli komuś dam legendary? Niechcący. Ej, widzowie, ja się boję. Nie. Nie, widzowie, nie, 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 nie. No dobra, już musimy. Challenge to challenge. Moje oczy, widzowie, patrzą. Trochę. Na początku musimy zjechać na dół, bo tam są najmniej wartościowe zwierzęta, których nie będzie mi szkoda oddawać. Ale bez patrzenia to zrobimy, więc... No. Dobra. Okej. Z kimś? Ale tam nie było napisane, że mamy koniecznie peta dać. Chyba. Ale no dobra, damy komuś zwierzaka. Okej. Będziemy mili widzowie. Okej. To tak. Jesteśmy tutaj neon rolkami. A mi się tu ładuje. Okej, proszę. Ty, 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 ty. Na jednorożcu. Aha, uciekła. Nikt nie chce darmowych rzeczy? Ej, ty, ty, gościu. Trade, trade, please, please, gościu. Wyglądasz fajnie. A, aha. Delin. Nie no, fajnie. Akcept. No dobra, widzowie. Wy nie widzicie tego, ale ja bez patrzenia to robię. Czekaj. Bez patrzenia. Mhm. Dobra. Bez patrzenia widzowie to robię, bez patrzenia.
Aha. Po chwili dał Dalin. Ale to za free. Eee, czekaj, napiszmy mu. Free. Free mouse. Free mouse. Gościu, nie chcesz darmowej myszy? No, on otwiera coś, kurde. Jego nie obchodzi to, co mówię. Ale jesteś toksyk. Jesteś toksyczny, gościu. Ja chcę ci dać darmową rzecz. O, tym razem to jest wiewiórka. Nie, nie, ja nie chcę oddawać wiewiórki. Dobra, jeszcze raz, widzowie, jeszcze raz. Tu, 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 tu. Kurde. Tu. Okej. Jeszcze raz wypadł mi hop-pop. To jest common. A co? Czekaj, wait. Widzowie, on mi da lepszego od mojego peta. Dobra. To się zdziwiłam. Bo ja na końcu, na końcu przy tym naciśnięciu zobaczyłam, jakiego ja peta dałam. No i zobaczyłam, że to jest hop-pop. Hop-popa nie szkoda mi jeść dawać, ale przynajmniej zarobiliśmy i mamy kolejnego petsa do kolekcji jej. A chciałam komuś za darmo dać. No dobra, skoro ludzie tacy są, no dobra. Kolejne. Wyzwanie w Bedwars? Bedwarsy? Ja nie gram w Bedwarsy. Solo versus squad. Nie. No squad challenge. Nie. Nie wiem, co to jest Bedwars. Obby. Chyba Bedwars to to, że się niszczy bloki, żeby po prostu ktoś nie zniszczył ci łóżka. Chyba o to chodzi. Dobra, obby. To tak, no checkpoint, bez checkpointów. Odwrócenie sterowania. O, to to nie. Obby w pierwszej osobie. W pierwszej osobie może być. Dobra, obby. Jakieś obby wyszukamy w ogóle. Może być te. Te wygląda na mega fajne. Polecam obby. Teraz widzowie musimy w pierwszej osobie to przejść. Czekajcie momencik. Tun. Kurna, ja się boję. Dobra. W pierwszej osobie to jest takie mniej więcej przechodzenie obby. Tyk, tyk. Ale tam nie było, że obby bez skakania. Bez skoku też nie da się przejść obby zazwyczaj, ale... O kurde. Ale my tylko do jakiegoś checkpointa wyjdziemy i no.
Kolejne to jest bez checkpointu. Bez checkpointu byłoby mi trudno, ale to jest łatwe obby. Na nasze szczęście i na naszą korzyść. Co to jest? Okej, słoń czy kot? No wiadomo, że kot. Co? Słoń? No dobra. Krowa czy świnia? Krowa. No, o, aha! No to świnia. E, ma, monkey... E, co, co ja w ogóle mówię? Małpa czy królik? No króliki są ładne. No, ja pier... Ja pierdzielę, widzę, co zawalone obby. No dobra, dam tą małpę. Tyk, tyk, tyk. Niektóre obby to takie są, że same checkpointy się klikają. Nawet nic nie trzeba robić, więc właściwie... Ło! Było trudno. No dobra, ogólnie to obby jest mega łatwe i zdołałabym przejść te całe obby z, z pierwszej, z punktu pierwszej osoby. No dobra. Dobra. Tak to wyglądało. Teraz widzowie przechodzimy do następnej gry. Wyłączamy obby. Oczywiście opuszczamy projekt. Jakby, bo to jest cringe'owe. Okej. Włączamy kolejne, czyli... O kurde, coś mi się stało. Driving Air Mile. Nie znam gry. Wiecie... A nie ma tu coś o murderze? Nie wiem. Wyzwanie dla twórców Robloxa, okej. No jumping. No speed. Okej. E, gdy zginiesz, kończysz grę i zaczynasz od nowa. Nie kojarzę tego. Dobra. Zadaj wyzwanie do Murder Mystery dwa. No to zadawaj. Oto wyzwanie. Opis jako niewinny, innocent. Pozostać przy życiu całą rundę. Okej, to da się to zrobić. Dobra. W sensie ja, widzowie, byłam przy życiu jedną rundę. Dobra, gramy w te cholerny murder. Okej. Ładowanie ekwipunku, ładowanie postaci. I teraz widzę graj. Jej. O matko, ale was dużo. <laughs> Dobra, to tak widzowie, czekamy na rundę. Tu są sami Rosjanie? Wy chyba sobie jaja robicie. Czy oni są lepsi od nas w tej grze? Nie. Nie, nie, nie. Dobra. Ładowanie mapy. Proszę Innocent, proszę Innocent. Wiem, widzowie, jestem głupia, że proszę o Innocenta. Szeryf. A jakie wyzwanie jako szeryf? Czekajcie momencik.
Nie używać czatu ani emotek, nie kampić. Nie widzę. Dobra, giń. Kill me, please. Dzięki. Thank you. Wiedziałam, że to ona. Nie no, nie wiedziałam, ale... Pozdrawiam pankę, która dołączyła. O, czekajcie. Widać? A, dobra. Pozdrawiam. Okej, widzę. Dziękuję, że ktoś mnie zabił. Ktokolwiek to był. Nawet nie musiałam napisać kill me, ale no. Dobra. To tak, Kasia. Kasia zabija. Zabija swoim spojrzeniem. Dobra. To tak. Jako innocent. Musimy być innocentem. I widzimy się za moment. Ej, jakaś typiara, widzowie, do mnie podeszła i napisała hej, przepraszam. Ale za co ona przeprasza? Jakby nic się nie stało, więc widzowie, nie wiem. Hej, przepraszam. Co? Wybaczysz? Ale za co? Za co? Za co? Za co? Za co mnie przepraszasz? Jakiś kamyk. Dobra. Jakaś fanka do mnie podeszła i pisze, że przepraszam. A za co? No z anime i z tą dramą miałam raz i no. Adi. Abi! To się pisze Abi. Ja ci dam Adi. Adi to jest Adidas. Dobra. Mm, no z anime i z tobą miałam dramę raz i no. E, nie kojarzę cię. Więc napiszę wybaczam. Wybaczam. Ale ja cię naprawdę nie kojarzę. W sensie Abi nie wiem, czy wybaczy, ale... Super. Jako morderca. Jako morderca wymyślmy sobie wyzwanie być miłym. Być miłym dla osoby. Czyli widzowie, mamy całą rundę nie zabijać. Dobra. A będzie dziś live? Nie mam dostępu do live'ów, muszę mieć pięćdziesiąt shortsów. Dzięki temu, że mi się telefon rozwalił. Ale mi się chce wyciągnąć ten nóż, widzowie, ale nie mogę. Nie mogę, widzowie. E, a będzie dziś live? Dzisiaj nie będzie, bo nie mam dostępu. Bo nie mam dostępu. W sensie, no wiesz, no nie mam dostępu. Dobra, niech ktoś mnie zabija. Szkoda. No szkoda, szkoda. Dobra, jeden. Kto murder?
Kto? Nie, kto szeryf? Szeryf. To szeryf. No szkoda, ale gdy będę miała już dostęp do live'a, to będę mogła. A mogę prosić o Robux? E, ja nie daję. W sensie, no... Ja mam dwa Robuxy. Mam dwa Robuxy. Na razie... Czekajcie. Na razie nie daję. Na razie nie daję. I proszę mnie nie prosić o Robuxy, bo widzowie nie wiem. Bo się obetnę na łyżce. Tak. <laughs> Ale widzowie, no błagam. To już było. Jakby ja nie chcę. Chodź ze mną. Ok. Okej. Nie no, widzowie, nie wiem, czy ona wie, że to nagrywam. Ale chyba nie wie, ale ją pozdrawiam. Ja nie pamiętam tej dramy. Okej. No i co, my mamy tu czekać? Gdzieś tu był szeryf. Okej. A wiesz może jak on wygląda? W sensie, no masz jego rysopis? Nie wiem, cokolwiek. Dobra. Jeden. Proszę mnie zabić. Okej. No oczywiście trzydzieści sekund ostatni. Okej, widzowie, jej. Dobra. Congratulation. Bo ja nie wiem, z jakiego ona... Congratulation, nie wiem, gratulacje. Więc no. S M. Co to znaczy S M? No dobra, widzowie, to już by było tyle e, na odcinku. I tak, widzowie. Zrobiłam wszystkie wyzwania. Niektóre były trudne, niektóre łatwe i no. Bajo, pa!